Nie jesteś pewien, czym pakować? Wejdź na w w w kropka heiro kropka p l. Znajdziesz tu wszystko, czego potrzebujesz. Maszyny spinające, taśmy, także z logiem Twojej firmy, woreczki foliowe, folie stretch, klamerki oraz zapinki. w w w kropka heiro kropka p l. Bądź pewny, czym pakujesz.
Piotr Ożóg, trener drużyny Heiro Rzeszów.
Witam.
Przemysław Dzięgiel, kapitan drużyny Heiro.
Witam serdecznie.
Witam. Przed nami runda rewanżowa rzeszowskiej klasy A. Po pierwszej rundzie tych rozgrywek trzecie miejsce Heiro. Jak ocenicie ten wynik? Czy to jest to, na co liczyliśmy, czy może na coś więcej, a może to wynik ponad miarę?
Jeśli chodzi o wynik naszej drużyny w A-klasie, uważam, że jest to wynik bardzo dobry, jeśli chodzi o naszą drużynę, która jest beniaminkiem tej, w tych rozgrywkach. Szczególnie kiedy ten zespół powstał niecałe dwa lata temu i, i uważam, że trzeba ten wynik szanować. Doszliśmy do tego wyniku ciężką pracą, przede wszystkim na treningach i bardzo się cieszymy, że jesteśmy tak wysoko i, i celujemy jeszcze wyżej. Jak to się mówi, apetyt rośnie w miarę jedzenia i, i będziemy chcieli w drugiej rundzie pokazać, że, że ten wynik to nie jest przypadek, że jesteśmy mocną drużyną.
Tak jak trener tutaj powiedział, myślę, że, że ten wynik jest, można powiedzieć, zaskakująco dobry e, od strony sportowej, ale cały czas pracujemy nad y, atmosferą w drużynie, na, na budowaniu e, dobrych relacji między sobą. E, utrudnia nam to trochę to, że nie mamy swojego boiska, e, trenujemy na stadionie miejskim. Roz, rozgrywać swoje mecze będziemy y, na stadionie Junaka Słocina. Jest to trochę trudne dla drużyny, kiedy nie ma się swojego miejsca, nie można spotkać się chwilę przed treningiem i zostać trochę po treningu, żeby jakby zbudować kolektyw. Dlatego mam nadzieję, że w przyszłości uda nam się znaleźć to swoje miejsce, co pomoże nam wspiąć się jeszcze wyżej w tabeli ligowej, a może awansować do wyższej ligi.
W weekend start rozgrywek A-klasy. Jak wyglądały przygotowania do rundy rewanżowej, bo z tego co wiemy, trzy zwycięstwa, w tym z drużynami wyżej notowanymi, trzy remisy i jedna porażka.
Jeśli chodzi o przygotowania, to rozpoczęliśmy w drugim tygodniu stycznia, trenując po części na boisku i, i jedną jednostkę w tygodniu mieliśmy na hali, gdzie skupialiśmy się nad aspektem motorycznym i uważam, że ten cały okres przygotowawczy przepracowaliśmy naprawdę solidnie, co te owoce tej pracy będziemy zbierać już od najbliższej soboty. Natomiast jeśli chodzi o, o zawodników, to nie było jakichś tam ciężkich kontuzji, poza tam złamaną ręką Krzyśka Głowacza i takimi drobnymi urazami jak skręcona kostka Maksyma. Natomiast jeśli chodzi o sparingi, to bardzo się cieszę, że udało rozegrać siedem sparingów, z planowanych tak naprawdę dziewięciu. Myślę, że tutaj Przemek jeszcze dołoży coś więcej na temat tych sparingów.
Ja bym zaczął od tego, że ten okres przygotowawczy był specyficznym okresem przygotowawczym, z tego względu, że to był pierwszy pełny okres przygotowawczy, który przepracowaliśmy z Radkiem wspólnie, czyli z naszym trenerem przygotowania motorycznego.
Tak, zgadza się.
I na pewno wielu z chłopaków jeszcze nigdy nie, nie trenowało w ten sposób. Było dużo nowości. Zobaczymy, jak to się przełoży na, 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 na poziom sportowy. Dużo na pewno sobie obiecujemy po współpracy z Radkiem, bo jest to człowiek, który bardzo zna się na, na swojej pracy. A co, co do sparingów, mieliśmy naprawdę mocnych rywali w większości z, z wyższej klasy rozgrywkowej i myślę, że na ich tle zaprezentowaliśmy się nieźle, szczególnie w meczu z Jasłem, który na co dzień występuje w czwartej lidze, lidze podkarpackiej, gdzie wygraliśmy trzy jeden i, i, i myślę, że pokazaliśmy się tam z dobrej strony.
Tak, zgadza się. Ja tutaj jeszcze dołożę, że e, pokazaliśmy właśnie na tle drużyny z wyższych lig, jak Stal Łańcut, czy Czarni Jasło, czy, czy Zaczernie, czy Wisłok Czarna, że potrafimy grać w piłkę i, i przede wszystkim drużyna uwierzyła w swoje możliwości i, i to jest taki też duży plus dla nas i przed startem drugiej rundy rewanżowej. I tutaj też chciałbym podziękować Domarackiemu, że zgodził się rozegrać taki sparing, bo nie, nie, nie jest to codziennością, żeby drużyna czwartoligowa zgodziła się zagrać drużyną A-klasową, tak? Natomiast mam nadzieję, że, że pozostałe drużyny nie będą patrzeć na poziom rozgrywek, w jakich występujemy, tylko na poziom sportowy i będziemy mogli takie sparingi jeszcze w przyszłości rozegrać.
Trzech zawodników nie zobaczymy w rundzie wiosennej. Trzech zawodników przychodzi, można powiedzieć, że wszystko status quo jest zachowane. Jak natomiast, jaka jest ocena właśnie tych roszad kadrowych, jeśli chodzi o Heiro?
Jeśli chodzi o, o zawodników, to tak naprawdę tą kadrę uzupełniliśmy. Tomek, Tomek Osip ze względów prywatnych, zawodowych opuścił nas w przerwie między rundami. Na jego miejsce przyszedł Michał Kochman na pozycji bramkarza. Odchodzi też Filip Smoleń. Nie podjął treningów. Jeszcze nie wiemy, gdzie będzie, gdzie będzie rozgrywał swoje mecze w drugiej rundzie. No i na wypożyczenie odszedł Roman Naumow po to, żeby się ogrywać i wrócić do nas, że tak powiem, mocniejszym.
Mimo tych, tych roszad w, w, w składzie nadal mamy bardzo, bardzo, bardzo mocną grupę, liczną grupę. Eee, trener na pewno będzie miał ból głowy w doborze nie tyle co jedenastki meczowej, a, a, a nawet osiemnastki, bo, bo, bo jest nas w okolicach dwudziestu siedmiu zawodników w kadrze meczowej.
Tak, dokładnie.
E, także zapowiada się to wszystko bardzo dobrze. E, no na pewno, na pewno trzeba e, nadmienić, że straciliśmy najlepszego strzelca drużyny, jak i, jak i najlepszego strzelca drużyny w historii e, piłki nożnej Heiro na trawie e, krótkiej. E, i na pewno będzie go nam bardzo brakować. E, ale mamy młodych, ambitnych, głodnych gry i, i, i zdobywania bramek, także myślę, że, y, że godnie zastąpią Filipa. Y, dziękujemy Filipowi, życzymy mu powodzenia.
E, powiedziałem o, o, o tym, że przyszedł Michał Kochman, natomiast nie powiedziałem jeszcze o, o dwóch zawodnikach, którzy do nas dołączyli. Jest to Paulo Bonfim i Filip Sitek, którzy, którzy tutaj wzmocnią rywalizację w drugiej linii naszej drużyny. Natomiast jeśli chodzi o, o napastnika, no to niestety nie udało się tutaj znaleźć zawodnika, który by mógł godnie zastąpić Filipa. Będą to robić nasi młodzi zawodnicy. Mam nadzieję, że Maksym Gąsior dostanie tą szansę i, i gdzieś tam po części zastąpi Filipa i strzeli chociażby połowę bramek, a liczę, że, że swoją ambicją i zaangażowaniem pokaże, że warto na niego stawiać, tak samo jak i pozostali młodzi zawodnicy, jak Igor Skalski, czy choćby Denis, Filip Sitek. Są to młodzi zawodnicy i mam nadzieję, że, że oni raz, że będą walczyć o miejsce w składzie, a dwa, będą wykorzystywać to, że dostają szansę i mam nadzieję, że w przyszłości będą też stanowić o sile tej drużyny.
dziesięć i osiem punktów straty do miejsc promowanych awansem. Jakie więc realne cele można pod, postawić przed drużyną Heiro w tej nadchodzącej rundzie wiosennej?
Ja zawsze to powtarzałem, że najważniejszy jest najbliższy mecz, tak? Nie, nie patrzymy do przodu, co będzie w, przykładowo w dwudziestej kolejce, co będzie w dwudziestej piątej kolejce. Interesuje nas najbliższy mecz i skupiamy się na tym najbliższym meczu. Walczymy o trzy punkty i to jest najważniejsze. Jeżeli będziemy podchodzić do każdego meczu z maksymalnym zaangażowaniem, a wierzę, że tak będzie, to myślę, że jesteśmy w stanie dogonić tą czołówkę, która gdzieś tam nam odskoczyła, tak? Nienadówka na osiem punktów, Strzyżów na dziesięć, ale też trzeba pamiętać, że nie tylko my chcemy ścigać tą czołówkę, są jeszcze inne drużyny, więc ta rywalizacja zapowiada się naprawdę dosyć ciekawie.
Co tu więcej powiedzieć? No, dziesięć czy dziesięć, osiem punktów to, to nie jest wcale dużo. Jedyne co, co pozostaje nam zrobić, to wygrać wszystkie mecze i zobaczyć, gdzie będziemy na końcu.
Na koniec pytanie o miejsce. Mówię, że jeszcze Heiro takiego nie ma. Prace nad tym są już, tak jak wiadomo, projekt stadionowa dla Heiro. Miejsce widzieliście. Jak Wam się podoba lokalizacja?
Jeśli chodzi o lokalizację, to jest ona bardzo, że tak powiem, dobra, bo tak naprawdę Gdzie by to ona nie była, to zależy nam na tym, żeby, żeby to miejsce było nasze, tak? Żebyśmy mieli, jak, że tak powiem, swój dom i, i mogli spokojnie trenować na swoim, tak? Bo to też jest ważne, to, to buduje przede wszystkim drużynę, tak jak e, Przemek wspomniał, e, nie mamy możliwości e, przyjechać wcześniej na trening, e, skorzystać z szatni, e, przynajmniej na to chwilę tak jest, e, czy tam po treningu sobie siąść, e, wykąpać się jak normalny człowiek po treningu, e, chwilę porozmawiać. E, no, brakuje tego przede wszystkim całej drużynie, ale mimo tych problemów no, pokazujemy, że no, jesteśmy e, drużyną, która mimo trudności e, potrafi się odnaleźć.
Lokalizacja jest y, dla mnie idealna, bo <laughs> niedaleko mieszkam. No a tak pół żartem, pół serio, miejsce jak miejsce, tak jak trener powiedział, chcemy, żeby, żeby to miejsce było w końcu nasze. Na razie, na razie to można powiedzieć, że to jest na razie łąka i e, czeka nas wiele pracy e, i też, te, i też trzeba włożyć w ten projekt bardzo dużo pieniędzy. Będziemy e, starać się pozyskać środki w, w różny sposób. E, dlatego liczymy, że kibice, e, ludzie, którzy sympatyzują z Heiro, w jakiś sposób e, nam pomogą w osiągnięciu tego celu. E, w szczególności, w szczególności, żeby Akademia się rozwijała. E, drużyna, drużyna A-klasowa, e, wiadomo, to jest tylko dodatek dla, dla, dla dzieci, dla młodzieży, która, która kiedyś tam będzie stanowiła o sile tej seniorskiej drużyny Heiro, czy, czy może tych mocniejszych drużyn rzeszowskich.
Na koniec takie pytanie. Co możecie kibicom obiecać, powiedzieć przed startem tej rundy wiosennej?
Myślę, że tutaj Przemek się ze mną zgodzi. Możemy obiecać to, że będziemy walczyć. Będziemy walczyć z pełnym zaangażowaniem o zwycięstwo w każdym meczu. Tylko nas to interesuje. Nic na pół gwizdka. Wszystko albo nic.
Wiadomo, że jesteśmy grupą ambitnych, ambitnych gości i zawsze chcemy wygrywać. Oprócz walki, zaangażowania na boisku możemy na pewno obiecać, że, że będziemy grać fajną, ofensywną i ładną dla oka piłkę.
Trzymamy więc za słowo i powodzenia w rundzie wiosennej, no i awansu, jeśli się uda.
Dziękuję.
Dziękuję.
Nie jesteś pewien, czym pakować? Wejdź na w w w kropka heiro kropka p l. Znajdziesz tu wszystko, czego potrzebujesz. Maszyny spinające, taśmy, także z logiem Twojej firmy, woreczki foliowe, folie stretch, klamerki oraz zapinki. w w w kropka heiro kropka p l. Bądź pewny, czym pakujesz.